Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do ostatniego odcinka z serii Zagrajmy w Max Payne. Moi drodzy, w poprzednim odcinku Nicole Horn po prostu robiła wszystko, aby nas powstrzymać. Wysyłała przeciwko nam swoją mm, elitarną ekipę, nazwijmy to ochroniarzy, czy też elitarną ekipę najemników. Yy, wysyłała przeciwko nam swoich garniturowców, posunęła się nawet do tego, że wysłała przeciwko nam helikopter wyposażony w jakiegoś minigana czy inny ciężki sprzęt. Nawet posunęła się do tego, że przez megafony czy przez cokolwiek innego próbuje nas zniechęcić, próbuje nam wmówić, że, że jesteśmy już martwi, że nam się nie uda, że nie dotrzemy do celu. Jednak Max jest w tym momencie niezniszczalny. Maxa już po prostu nic nie jest w stanie powstrzymać. Tak więc, moi drodzy, czas najwyższy, aby Max dokonał ostatecznej pomsty, więc no nie oddalajmy go od tej chwili przy długim początkiem, więc moi drodzy, żeby nie gadać, po prostu czas najwyższy rozliczyć pannę Horn, czy też panią Horn z jej wszystkich, nazwijmy to delikatnie, grzeszków. Lecimy, mam nadzieję, że nic tutaj brzydkiego mi na początku nie spotka.
Jest w północnej sali. Przyślijcie.
No jasne, że nie. Spotkał mnie granat i dwóch garniturowców. A ja pamiętam ten moment. Sekundkę. Timing. No i cyk, ale to jeszcze nie koniec. Szybko broń. W ostatniej sekundzie dosłownie. Uff. No bo tutaj nie będzie tak lekko. Oczywiście ci garniturowcy jeszcze będą próbowali mocno zajść mi za skórę. Dobrze, spokojnie. Oni wyleźli stąd. Właściwie ten ostatni wylazł stąd. Okej, amunicję do Ingrama, co tylko. Weźmy sobie Colta. Troszkę amunicji jest. Uleczmy się przede wszystkim. Kto tam siedzi? Oho, ho, ho, ho. A może oni przylezą do mnie? Tak, jeden już leci. No, cierpliwość nie jest jego mocną stroną. No i coś czuję, że no okupi to najwyższą możliwą ceną. No. Dobra. A drugi przyjdzie? Przylaz, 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 przylaz. I się źle rzuciłem. Dawaj, Max, dawaj w niego, dawaj go, dawaj go. Dobra. Tam jeszcze jeden artysta. Ciekawe, czy też przylezie. Leci, o matko, dobrze, jeżeli oni tak wychodzą, no to będzie szło gładko. To mi się podoba. I on ma, no ma Colta Commando, więc może lekko nie być, ale... Ale jakoś się udało.
Ze świetlikiem. Chodźcie tu.
A, widzę, że chłopaki też czują się niezbyt pewnie, no bo... E, save'ik oczywiście. E, no bo wiedzą, że... Albo właściwie wiedzą, kto po nich idzie. Tylko czekajcie, czy to było tutaj? Ktoś tu będzie? Nie, tutaj jest jakiś pokój. Nazwijmy to jakaś poczekalnia, czy cokolwiek innego. O, jaki tu zestaw. To pewnie będą tutaj ziomeczki. Tak jest.
Mamo.
Ale mnie ściął. Ale i tak na początku szło nieźle. Dobrze. Jeszcze raz spróbujmy, a może podrzucimy im taką, takie kinder jajko, co? No może? Tylko jeden zginął, ale drugi jest osłabiony. Dobra. Uff. Oczywiście teraz mam full ammo do Colta, ale teraz mi jest to nieprzydatne kompletnie.
Co to znaczy, że nie możecie go powstrzymać? Przecież jesteście lepiej wyszkoleni i wyposażeni i macie ogromną przewagę liczebną. Do roboty!
Pani Horn, czuję twój strach. Czuję go. A tu nie będzie jakiegoś artysty? Skąd? Aha, stąd. Nie wiem skąd wyskoczył do końca, ale mniejsza z tym. Dobra, jeszcze raz. Trzeba się skupić, trzeba się skupić. O właśnie, teraz poszło nawet lepiej niż ostatnio. Dobra, zbieramy wszystkie fanty i lecimy stąd od razu.
Co to znaczy, że nie możecie go powstrzymać?
Tak, tak, tak.
Przecież jesteście lepiej wyszkoleni i wyposażeni i macie ogromną przewagę liczebną.
A stąd komandos wyskoczył.
Do roboty!
Dobrze. Tu jeszcze nie będzie jakiegoś narwanego typa. A, już wiem co to za miejsce. A czekajcie, a gdybym tam im coś rzucił właśnie? Oj, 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 ale się teraz władowałem. Szybko, Maksiu, szybko. Szybko. <laughs> Podskoczyłem i, i zginąłem. I znowu muszę tutaj kontynuować? No nie. Dobra. Yy, za dużo zamulam. Szybciutko, trzeba więcej sejwować. Tych save'ów trochę mam, więc luz. Dobra. I teraz tak, tamtego zdmuchniemy. I będziemy mieli to już z głowy. Tam sobie zapiszemy i będzie git.
Co to znaczy, że nie możecie go powstrzymać? Przecież jesteście lepiej wyszkoleni i wyposażeni i macie ogromną przewagę liczebną.
Tak, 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 tak. Dobra.
Do roboty!
I teraz szybciutko F pięć. Dwa jeszcze sejwiki mi zostały. Mhm, szybko, szybko, szybko. Nawet nie trafił. Ale ja go trafię, coś czuję. Teraz się odegram. Tam lecieli następni, widziałem. Nie wiem, czy oni tutaj przybiegną. Jeżeli przybiegną, no to jesteśmy w domu. Ale chyba nie chcą przybiec, co? To by było zbyt proste. O matko, przybiegli jednak. Dawaj, dawaj, Max, dawaj go, dawaj go, dawaj. Nie, nie przeżyję tego. Wiedziałem, że tak będzie. Kiepsko to się potoczyło, ale jeszcze raz.
Jeden. Szybciutko. I oni wiem, że przybiegną, więc luz. Więc podrzućmy jakby co, coś ciekawego. Dobra, zawsze go troszkę osłabiłem, zawsze coś. Pięknie. I tam był jeszcze jeden, nie? Tak jest. No, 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 strzelaj, strzelaj, próbuj szczęścia. Ślicznie. I to mi się podoba. Jeszcze ktoś tam jest. Nie chcę menda przyleźć, tutaj widzę. Może tak go wywabię? No, może się nawet uda. Jeszcze coś. Hm. Trzeci granat, ale ten był już kompletnie nietrafiony. Ten może będzie lepszy. Jeszcze go nie zabiło, naprawdę. Oto snajpera. I teraz szybciutko. I pięknie. Mam nadzieję, że to byli wszyscy. Tutaj jest coś ukryte. Niestety jedna wielka czeluść ciemna, nic więcej. A szkoda. Szkoda, szkoda. Tutaj mamy przycisk, który otwiera drzwi, ale mniejsza z tym. No nic tu niestety nie ma. No dobrze. Otwieramy wrota. F pięć. I lecimy dalej. No. A, jeszcze granat mi rzuciła cwana. Nie uciekniesz.
Przyjąłem. Próbuję wylądować. Będzie ciężko.
Okej, moi drodzy, tutaj gra nam mniej więcej podpowiedziała, co mamy zrobić. Yy, musimy oczywiście strzelać w te liny stalowe, aby, yy, że tak powiem, jakby to nazwać, po prostu, żeby ten maszt się przewrócił w konkretne miejsce i tyle. Tak więc cyk. I zaraz będzie tu ostra strzelanina, z tego co pamiętam.
Jest już na pokładzie. Odlatujemy, jak tylko wiatr się uspokoi. Ten maszt mi się nie podoba.
Okej, czekaj, czekajcie, czekajcie. Jakby tutaj teraz ich wszystkich wykończyć? Chyba w ten sposób. Dobra, dwóch z głowy. I teraz tych dwóch.
Startujemy za minutę.
Okej. Pięknie. I teraz tak, chciałbym wam, moi drodzy, coś jeszcze pokazać. Więcej save'ów nie mam, ale są mi one niepotrzebne. Yy, chciałbym wam pokazać alternatywną, że tak powiem, alternatywną, że tak powiem, scenę mm, śmierci Maxa.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Jest to taka unikatowa scena, więc pozwólcie, że yy, no pod sam koniec chcę wam ją jeszcze pokazać, no bo w sumie warto, warto, jest to jakiś tam dodatkowy kontencik, dokładnie, dodatkowy kontencik, jakaś dodatkowa zawartość.
Start za pół minuty.
Tu możemy podziwiać yy, Nowy Jork. Ja wiem, że to teraz może trąci myszką, ale... Ech, i te dwa budynki. Szkoda ich. Trąci myszką troszkę, ale...
Startujemy za piętnaście sekund.
Tak jest, trąci trochę myszką, ale i tak warto popatrzeć. I tak ma to swój klimat, niech mi nikt nie mówi, że nie.
Dobra, możemy lecieć. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Uwaga. Tak, moi drodzy, by to wyglądało, gdyby zatriumfowało zło, jednak do tego nie dopuścimy. Musimy strzelić jeszcze w ten narożnik.
Start za czterdzieści pięć sekund.
Pięknie, za pierwszym. I tu musimy teraz strzelać w tę wieżę. I zróbmy to tradycyjnie z naszych dwóch ukochanych beret, czy berettów, beret raczej. Tylko nie wiem, czy mi starczy pestek.
Start za pół minuty.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło. I tak się to skończyło. Śnieżyca wydawała się słabnąć. Postrzępione chmury odsłoniły gwiazdy.
Maxie Payne, tu komisarz Jim Brawura z policji. Budynek jest otoczony. Rzuć broń i połóż się z rękami za głową.
Odrobinę bliżej nieba. Głosy policjantów zdawały się odległe i przytłumione.
Stój! Policja! Nie ruszaj się!
Duchy przestały mnie dręczyć. Pode mną Nowy Jork lśnił jak brylant na czarnym aksamicie.
Ależ mieliśmy z tobą... Zabierzcie go na komendę! Słyszałeś?
Wooden też tam był. Stał w tłumie, na uboczu. To wszystko nie skończy się, dopóki on nie wyda poleceń. Ale wydaje, byłem tego pewien. Lepiej, żeby to zrobił. Wooden uśmiechnął się z zadowoleniem. To był uśmiech zwycięzcy. Było nas dwóch.
Moi drodzy, podsumuję to wszystko, gdy pojawią się napisy końcowe, a tu mamy poziom, dla którego mm, przechodziłem całą grę na poziomie zimny trup. To jest bonusowy poziom, który właśnie tylko na zimnym trupie, y, tylko na zimnym trupie się ukazuje, czy też jest odblokowany. Y, on nazywa się ostateczne, czy też ostatnie wyzwanie. I lecimy naprzód. Y, tu będziemy mieli arcytrudny poziom, ale wydaje mi się, że uda się go jakoś ogarnąć. Tak, tu będziemy mieli samych garniturowców do zdmuchiwania. Jest ich tutaj masa. A amunicji wcale nie mamy aż tak wiele. Wszystko dzieje się w zwolnionym tempie. I się nie udało. Ale będziemy próbować. Jednak jest to ostateczne wyzwanie, więc nie ma co. Yy, może tam im rzucimy koktajla Mołotowa? Jeśli oczywiście uda mi się, jeśli oczywiście uda mi się dorzucić. Ale wątpię, niestety nie. Ten rzut nie należał do dobrych.
Ale spokojnie, damy sobie radę. Byleby tu nie wariować. No tak jak będę grał, to się nic, nic nie powiedzie. Cyk, rzucamy się normalnie po bokach. Ale się nie udało. Oj, będzie ciężko. Będzie ciężko. Gdzie naprzód, jak ja dopiero broń chciałem pozbierać? Tu trzeba będzie troszeczkę to spokojnie ogarnąć, troszeczkę pogłówkować. Nie ma co się tutaj kampić też w żadnym miejscu. Trzeba być dużo, dużo w ruchu. Dobra, spokojnie. Za dużo ich jest, za dużo. Ale tylu zabiję, ile się da. Tylko że nie zmieniłem broni, bo nie zdążyłem. Dobra, zginę. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Damy sobie radę, tylko spokojnie. Okej, Colt Commando. A przejdźmy tu przez środek, albo z drugiej strony spróbujmy. Może będzie, będę miał więcej szczęścia nieco. No, a teraz się zablokowałem w tych komputerach. Ten budynek wygląda, jakby był gdzieś ukryty Aesir Corporation, ta cała tutaj, ta cała tutaj mm, miejscówka, tak mi się przynajmniej wydaje. Niestety się znowu nie udało, szkoda. Ale wydaje mi się, że ta prawa strona będzie dla mnie troszeczkę łaskawsza. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Dobra, okej. Może któryś nawet się podpali, może nie. I lecimy, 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 lecimy. Przeładowanie niech będzie razem ze rzutem. A i tam następny i niestety zginę. No, będzie naprawdę ciężko, ale warto, bo koniec tego poziomu też przynosi nie lada profity. Tak więc jeszcze raz. A może tu sobie stanę przy tym komputerze? Właśnie mówiłem, żeby się nie kampić, a może trochę się przykampię. Dobra, amunicja wyczerpana. No niestety kampienie nie za bardzo się opłaca, bo tutaj też chcą nas z mańki zajść, więc trzeba się mieć na baczności moc. O matko, jest chyba stu wszystkich. Dobra, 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 easy, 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 easy. No nie tak easy. Ale jeszcze raz, no będę próbował oczywiście do skutku, ale nie przejmuję się tymi niepowodzeniami, bo wiadomo, że jest to ostatnie wyzwanie, więc wiadomo, nie? A gdybym sobie wszedł tu do środka, postrzelał troszkę z ingramów. Tak, o. Tutaj mamy laleczkę M siedemdziesiąt dziewięć, no to tutaj możemy zrobić niezłą jatkę właśnie w ten sposób.
I szybciutko, szybciutko. Dobra, jakoś tu się udało. Ten M siedemdziesiąt dziewięć może mi naprawdę pomóc. Nawet gdyby teraz się nie udało, to wiem, gdzie mogę sobie tutaj ułatwić to zadanie. Ale nie zmieniłem jeszcze giwery, bo Max nie nadąża. <laughs> Ale wiem, jak to zrobić teraz. Czyli, moi drodzy, najpierw M siedemdziesiąt dziewięć, a później dopiero będziemy się martwić, co dalej, nie? Okej, naprzód. Tak, oni tutaj gdzieś się sami, widzę, nie ogarniają. Dobra, szybciutko. Wyekwipujmy to. A zróbmy to w ten sposób. Ciekawe, czy to się da tak okiwać. Tak soczyście. A czy ja mogę na tym poziomie teraz, pytając o sto punktów, czy ja na tym poziomie mogę normalnie sejwować? Mam normalne sejwy, więc warto byłoby z nich zacząć korzystać. Uwaga, może teraz ta próba przyniesie lepsze rezultaty? Okej. Właśnie troszkę chciałbym ich, że tak powiem, ściągnąć na siebie. Jackhammer. Dobra, skoszeni byli całkiem nieźle, a teraz zginę niestety, bo się znowu rzuciłem źle. To teraz jak mam to ugryźć? Aha, to mi się tak wczytuje. No to dobra, to będę musiał pamiętać o tym. No dobra. Czyli teraz wy tu. Okej, was to troszkę powstrzyma, przynajmniej na jakąś chwilkę. Ale nie w ten sposób, nie w ten sposób. Nie w ten sposób. O, no faktycznie to ostateczne wyzwanie jest wymagające. Dobrze. I teraz szybciutko cyk. Troszeczkę nie chciałem w ten sposób. O właśnie, coś takiego. Dobra, dobra, spokojnie. I teraz F pięć. I już będzie troszeczkę łatwiej. Podkreślam słowo troszeczkę. <laughs> Tam jest ich tylko trzech. Dobra, dawaj, dawaj Max, kosimy. Jednak nie kosimy. Ale już mam jakiś plan tutaj. To niech będzie Jackhammer. I to ich na pewno skosi. A miałem się rzucić. O matko. Jeszcze raz. Czekajcie, tutaj najpierw tych. Ani w tę stronę, ani w tamtą nie mogę sobie poradzić. Ale jest nie najgorzej. To może być właśnie to. To może być ta udana próba. Na to liczę. Spokojnie, jeszcze kilka podejść i będziemy mieli to z głowy.
Jedziemy, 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 jedziemy. Rzućmy się teraz trochę. Czemu w ogóle oni nie giną, nie? Co jest z nimi nie halo? Dobra, w ostatniej chwili się rzuciłem. Ale ten mnie teraz zabije, no właśnie. To zróbmy tak. Dobra, spokój, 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 spokój. I na boczek. Zauważyłem, że kiedy się rzucam, to oni za bardzo nie ogarniają. Okej, i teraz sobie zróbmy save'a. No. I oni muszą z którejś strony tu przyjść. Tylko jeszcze nie wiem z której. Jeżeli z tej jednej, no to właśnie, właśnie możemy ich ładnie wykosić. Albo oni nas. Ale może, może coś z tego jeszcze wyjdzie w miarę dobrego. Czekajcie. Pięknie. Dobra. Nie przeładowuj Max, tylko jedziemy, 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 jedziemy. I ostatni pewnie mnie zabije, nie? Udało się, moi drodzy. O matko, po tylu próbach. Jakżeż pięknie. Jakżeż słodko. Jakież to było dobre. I teraz, moi drodzy, największy prezent, tylko pozbierajmy jeszcze tutaj wszystko. Tak, wiecie, yy, nie wiem w sumie po co, ale pozbierajmy. Dobrze. I moi drodzy, teraz przechodzimy do mięska. Warto było się przez to wszystko przedzierać dla tego jednego pomieszczenia. Tu, moi drodzy, mamy ekipę, która tworzyła Maxa. Tu mamy wszystkich, a właściwie może nie wszystkich, ale wszystkich najważniejszych. Tutaj z boku w tej czerwonej koszuli mamy mm, ziomeczka, który podłożył twarz Maxowi, czyli też użyczył swojej twarzy Maxowi. Tu mamy co? Mm, nie wiem, do której planszy by to było. Takie zniszczone, być może do hotelu Jacka Lupino lub czegoś innego. Tu mamy chyba ten podziemny parking, jeden z moich ulubionych poziomów w grze. Tutaj mamy... Czekajcie, czyżby to nie była czasami albo knajpa Punchinello, albo coś innego. Albo to miejsce, gdzie załatwiliśmy braci Finito. Yy, tutaj, czekajcie, to jest miejscówka chyba z tego parkingu, wejście tego parkingu. Yy, tu mamy bodajże wewnętrzny krąg lub wejście do Aesir Corporation. Tu ulica Nowego Jorku, tu oczywiście stacja Roscoe, yy, tutaj odlewnia Cold Steel, no i logo yy, Remedy z tymi laserami. Te lasery chyba są zabójcze, czy nie? Zabiją mnie? Nie. Tak więc tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda. To pomieszczenie warto było, naprawdę było warto. No ten dodatkowy poziom, no wiadomo, że im więcej Maxa w Maxie, tym lepiej. Tak więc, moi drodzy, pozwólcie, że teraz przejdę do podsumowania w napisach końcowych. Jednak napisy końcowe na poziomie Zimny Trup się nie mm, nie ukazują, ale ja tam jakoś to po, po prostu posklejam, żeby to miało y, inny wydźwięk, czyli po prostu żeby te napisy się pojawiły, bo jednak no, gra bez napisów końcowych to jednak pozostawia taki niesmak. Tak, moi drodzy, tak kończy się gra Max Payne. Maxowi udało się dokonać zemsty. Nicole Horn zginęła. Zginęła w katastrofie śmigłowca. Zemsta Maxa się dokonała, jednak, moi drodzy, na końcu, mm, oczywiście poza mm, komisarzem Jimem Brawurą, poza elitarnymi oddziałami policji, w tłumie pojawił się Alfred Woden. Jak Max wspomniał, na jego twarzy był uśmiech zwycięzcy, no i jak Max też powiedział, to wszystko się nie skończy, dopóki Alfred Woden nie wyda polecenia. I Max powiedział, że było nas dwóch. To wszystko sugerowało, że w razie gdyby tam Max odniósł jakiś większy sukces jako gra, będzie, będzie kontynuacja, czy też twórcy zrobili sobie taką, wiecie, małą furteczkę w razie W, jakby faktycznie gra odniosła sukces, to możemy zrobić z tego jakąś kontynuację, zostawili sobie po prostu otwarty wątek. Moi drodzy, cóż mogę powiedzieć o grze Max Payne? Za każdym razem, ile razy bym jej nie przechodził, ta gra po prostu jest kozacka. Wszystko w niej gra jak w zegarku, zarówno graficznie, oczywiście jak na lata, w których wyszła, dźwiękowo, gameplayowo, fabularnie. No i polski dubbing też, pomimo kilku niedoróbek, nadal trzyma solidny poziom. Po prostu ta gra dla mnie jest majstersztykiem i im więcej razy w nią gram, im więcej ją przechodzę razy, tym bardziej mi się podoba. Po prostu ona jest jak butelka wina. Im starsze wino, tym lepsze. Tak samo Max. Im starszy, tym lepszy. Po prostu rozpływam się w jej cudowności. No, no w samych superlatywach ją opisuję. Ja wiem, że mogę patrzeć przez delikatne okulary nostalgii, tak? Taka mgiełka nostalgii gdzieś może mi przed oczami tam błądzić, ale no nie można tej grze po prostu nie przyznać wielu pozytywnych cech, chociażby jak no, ten Bullet Time, który dzięki tej grze został tak naprawdę rozpromowany i wiele innych tytułów też z tego Bullet Time'u, czy też z tego spowolnionego czasu korzystało. Takie gry jak na przykład seria Fear, tak? No Max naprawdę był w wielu aspektach prekursorem. Nieziemski klimat tej zamieci w Nowym Jorku, no to po prostu jest nie do opisania. Bardzo, bardzo mi się ta gra podoba po dziś dzień. Jeżeli ktoś nie grał, jeżeli ktoś tej gry nie zna, naprawdę z czystym sercem polecam. Mimo iż miałem wiele problemów z odpaleniem tej gry, koniec końców to się udało. Cieszy mnie to niezmiernie, że Taką perełkę mam skończoną na kanale, naprawdę. No bez, bez tej gry kanał o tematyce retro, no po prostu no nie miałby takiego wyrazu, tak? No, no nie wiem, co jeszcze powiedzieć, po prostu może na koniec chciałbym Wam przede wszystkim podziękować za to, że byliście podczas trwania tej serii, za wszelkiego rodzaju łapki, komentarze, subskrypcje. Za to wszystko Wam po prostu chcę ze szczerego serca podziękować. Mam cichą nadzieję, że bawiliście się równie dobrze podczas oglądania, jak ja podczas grania, bo mimo iż poziom zimny trup dał mi troszkę w kość, no to yy, tym większa satysfakcja, że tę grę udało mi się przejść na najwyższym poziomie trudności, tak więc yy, bardzo mocno mnie to cieszy. No i niestety, niestety, tak jak wszystko w życiu, no, ma swój koniec, yy, tak i tę cudowną grę będę musiał no, zakończyć z, naprawdę z ciężkim, z ciężkim sercem, ale też z takim pozytywnym zapatrywaniem się w przyszłość, ponieważ yy, no, są jeszcze do ogrania dwie następne gry z cyklu Max Payne, tak więc jeszcze dużo dobrej rozgrywki przed nami. Tak więc reasumując, moi drodzy, epicka gra, mm, polecam każdemu. Jeszcze raz, moi drodzy, Wam dziękuję za to, że byliście ze mną podczas trwania tej serii. No i teraz niestety z ciężkim, z ciężkim, z ciężkim jak ołów sercem muszę tę serię niestety już zakończyć. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co trzymajcie się ciepło i cześć!